Jesteśmy w KinoCaffe, knajpie z piwem rzemieślniczym, która dzięki waszej pomocy została zreaktywowana.
To właśnie tutaj wpadliśmy na pomysł założenia własnego browaru kontraktowego, browaru Kraftwerk.
To pierwszy tego typu browar na Górnym Śląsku. Powstał z miłości, szacunku i pasji do piwa.
Znajdujemy się w browarze restauracyjnym Majer w Gliwicach. Dlaczego akurat tutaj?
Wybraliśmy to miejsce ze względu na przyjazną atmosferę i dobry sprzęt. Poza tym już wcześniej współpracowaliśmy z Majerem podczas reaktywacji naszego pubu KinoCaffe. Dlatego też wiemy, że właściciele nie boją się nowych wyzwań i chcą jeszcze bardziej zaznaczyć swoją obecność na piwnej mapie Polski.
Zaraz po powrocie z warszawskiego festiwalu piwa, na którym będziemy wraz z browarem Majer, ruszamy z naszą pierwszą warką.
Pewnie Was to zdziwi, ale naszym pierwszym piwem nie będzie wysoko odfermentowany jasny Eurolager. Nie będziemy też warzyć bezsmakowych napojów pseudosłodowych.
Nie uznajmy kompromisów, nasze piwa będą wyraziste i nietuzinkowe, a pierwszy z nich to Coffee Milk Stout.
A Wy już niebawem zobaczycie, co czai się w mroku.
Do warzenia naszych piw mamy już wszystko, czego nam potrzeba.
Jednak do realizacji wszystkich naszych celów brakuje nam wozu.
Kraftwagena, czyli kultowego już Volkswagena Transportera trzeciej generacji.
Jeżeli chcecie nadać piwnej rewolucji jeszcze większego pędu i spotkać Kraftwerk na wielu imprezach piwnych i festiwalach, przyłączcie się do naszej akcji.